Dzień dobry, dzień dobry, witajcie moi kochani, witam się z Wami na przeglądzie w Pepco. Pamiętajcie o subskrypcji, lajkowaniu, udostępnianiu, komentowaniu tego filmu. Będzie mi bardzo miło. Zaczynamy od nowej kolekcji. Bluzę macie tutaj za 50 zł. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie wygląda. Takie ma tutaj ściągacze. Co my tutaj jeszcze mamy? Zaraz, ona jest chyba taka troszeczkę krótsza, tak mi się wydaje. Tu jeszcze miała takie rozporki, ma kaptur, no i z tyłu wygląda tak. Powiem Wam, że fajna ta kolekcja, fajna, fajne kolory ma, bardzo mi się podobają kolory. Tu możecie kupić sobie jeszcze do tego dresiki. Poczekajcie, poczekajcie, tak, o tutaj pokażę Wam, jak tutaj razem to wygląda. I co my tutaj mamy? 4 dyszki od rozmiaru S do XXL. Dobra, jeszcze tutaj Wam pokażę, jak wygląda nogaweczka. Tu mamy taki ściągacz, kieszenie, sznureczki, no i z tyłu jeszcze szybko. A chyba najbardziej to podoba mi się też ta koszulka, chociaż i powiem Wam, że ja nie noszę takich koszulek z motywem właśnie jakichś takich z bajek, ale ta akurat mi się podoba, bo fajne kolory. Do 3XL za 25 zł. Zobaczcie, tutaj taki rękaw podwijany? Tak, podwijany. Tu są jeszcze takie rozporki, ciach pyk. No i fajna. Fajna, bardzo fajna. I co my tutaj jeszcze mamy z tyłu? A, myślałam, że może będzie przeszyta przez tył, bo czasami pytacie się, czy są przeszyte, ale nie, normalny t-shirt. Idziemy dalej. Widzę też, że dżinsy wjechały. No i sweterki. Sweterek Wam ostatnio pokazywałam ten. 35 zł od rozmiaru S do rozmiaru L, więc za takie pieniądze naprawdę jak za darmo taki sweterek. Pokazywałam Wam w kolorze takim beżowym, brązowym, coś takiego. Mam nadzieję, że oglądaliście mój poprzedni przegląd, bo tam właśnie były. Ten, kto oglądał, to będzie wiedział, o czym mówię. Mamy dżinsy z przetarciem tutaj na jednym kolanie, ale powiem Wam, że dżinsy też fajne. Już się <laughs> będzie trzeba chyba zabezpieczać w takie ubrania, bo powiem Wam szczerze, że u nas to raz ciepło, raz deszcz. 50 zł kosztują do rozmiaru 44. Do rozmiaru 44. Dzisiaj u nas było słonko, była burza, był deszcz ulewny taki, że aż woda stoi normalnie po kostki. Także trzeba mieć ubrania na każdą porę. Kiedyś pamiętam, jak byłam dzieckiem, to lato było takie właśnie, że jak rano było ciepło, to cały dzień było ciepło, a teraz wychodzicie z domu, jest ciepło, a wracacie, trzeba było w kurtkach wracać. 3 dyszki kosztuje bluza i ta bluza też jest naprawdę bardzo fajna. Tu ma taki ściągacz. Fajna w dotyku.
No i taka szara, wiecie, ja to lubię bardzo taki kolor. Dobra, tu ładnie wszystko powsadzamy, żeby tutaj nic nie wystawało. Dalej idziemy, dalej mamy sukienkę w kolorze zielonym. 35 zł kosztuje i jest do rozmiaru 44, tak, do rozmiaru 4-4, ale słuchajcie, ona się rozciąga. Jak ktoś nie lubi sztucznych materiałów, to to nie jest dla Was. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę. Ona jest taka, no zobaczcie, same zobaczycie. Ciach, pyk. Tak się rozciąga. I tam ma jeszcze kieszenie, ma sznurki. O, ciach, możecie sobie tutaj ściągnąć. Ma dosyć pojemne kieszonki. No i taką. Jak ktoś w rozmiarze 4-6, to myślę, że bez problemu może sobie ją przymierzać, bo są naprawdę, naprawdę spore i do tego się jeszcze fajnie rozciągają. Dobra, jeszcze tak tylko pokażę Wam z tyłu i lecimy dalej. Lecimy dalej. Idziemy, idziemy, idziemy. Zaraz tu zerkniemy, co by tutaj Wam można było jeszcze pokazać. Zobaczcie, ile u nas jeszcze fajnych rzeczy kolorowych, letnich. Muszę się tu trochę <laughs> poobkręcać. O, tu widzę ładne rzeczy. Jejku, jakie fajne. Powiem Wam, że ja lubię bardzo żółty kolor. Nawet sobie bluzeczkę kupiłam żółtą tu w Pepco. 4 dyszki kosztuje i do rozmiaru 42 kosztują, bo to spodenki. Spodenki w pięknym żółtym kolorze. Fajne w dotyku też. No i one są jakby poszarpane, ale są przeszyte, żeby dalej to nie szło. I tak się właśnie prezentują. Proszę, z tyłu już mają też kieszonki. Jest jeszcze żółty t-shirt, jakby ktoś chciał. Zobaczcie. Zaraz Wam pokażę jeszcze taką ładną na ramionczka bluzeczkę też żółtą, która by też fajnie pasowała. 15 zł do rozmiaru 3XL jest ten t-shirt. Tu jest akurat rozmiar M na wieszaku, proszę bardzo. Piszcie mi, czy już kupujecie zeszyty dla dzieci, czy jakieś takie przybory szkolne, bo ja ostatnio nagrywałam Wam i też trochę kupiłam tych przyborów. Już kupiłam zeszyty, jakieś okładki na zeszyty. 30 zł kosztuje taka bluzka, proszę bardzo, z takimi pufiastymi rękawami, że tak powiem. Zaraz Wam dokończę <laughs> to, co mówiłam. Tylko jeszcze tu powiem Wam cenę. 25 zł do rozmiaru XXL, też fajna bluzka. Wydaje mi się, że jeszcze są białe, ale nie jestem pewna na 100%. Kupiłam zeszyty, kupiłam okładki i coś jeszcze kupiłam. A, i kupiłam taki plener tygodniowy, nie plener, tylko planer Że możecie sobie zaplanować na każdy dzień tygodnia, co macie zrobić, nie? Dobra, tu mamy następny t-shirt, już taki bez niczego, ale również w kolorze żółtym. No i jeszcze Wam pokażę tą piękną bluzeczkę, która też fajnie by wyglądała do tych spodenek. Zobaczcie. I tu jeszcze gdzieś widziałam inne kolory, zaraz Wam pokażę. I ta bluzeczka jest za 20 zł do rozmiaru XXL od rozmiaru S. No i zobaczcie, pięknie, nie? Tak letnio. Będzie ładnie to wszystko razem wyglądało, ale też by ładnie wyglądała innego koloru. O, tu mamy akurat, to już Wam pokażę. Tu jest w kolorze niebieskim. Będę chodzić po sklepie, Wam tu teraz robić te, no, słuchajcie, wiecie, o co chodzi. Stylizacja, o, dobra. O stylizację mi chodziło. Więc tu macie taką niebieską, tu mamy jeszcze czarne spodenki. Zaraz zerkniemy, czy to są te same. 40 zł do rozmiaru 42, to nie, chyba inne, ale też są tak przeszyte jak tamte żółte. Przeszyte po prostu i trochę poszarpane. No i z tyłu takie jak spodenki. Jeszcze mamy trochę ciepełka, więc można zakupić sobie jeszcze spodenki. Przechodzimy na inne półeczki i tu są dresy. Poczekajcie, zerknijmy. 4 dyszki od rozmiaru S do XXL, ale to są chyba te dresy. Poczekajcie, muszę się upewnić. To są chyba te właśnie z nowej kolekcji, które Wam pokazywałam na początku. Tak, już widzę, bo tutaj są nowości, więc to są te same dresy. Ok, tu mamy te bluzki żółte, które Wam przed chwilą pokazywałam. No i zobaczcie, co tutaj wjeżdża już. Odzież jesienna. 70 zł kosztuje od rozmiaru S do rozmiaru L, ale powiem Wam, że fajne w dotyku i nie jest ciężkie, bo wygląda na naprawdę bardzo ciężkie, a tu jest takie misiowate, no fajne. W tamtym roku były modne takie właśnie ala kurtki koszulowe. O, widzicie, nawet ta naszywka nowość. Plakietka, matko, naszywka. Wybaczcie mi, niedziela. <laughs> Wybaczcie mi, niedziela. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Taką bluzeczkę, też fajna. I ta bluzka jest za 30 zł do rozmiaru 46. 46 ma taką gumeczkę. No i tak się ogólnie prezentuje. Też fajna. Spódnica, jak ktoś lubi spódnicę, to zobaczcie. Tu mamy taką czarną. Chyba już widziałam tę spódnicę gdzieś. A, no widzicie, dobrze mówiłam. 25 zł z 40 do rozmiaru XXL, więc macie ją na wyprzedaży. Macie ją na wyprzedaży. Tak ona wygląda.
Bluzeczka różowa za 20 zł do rozmiaru 3XL, a tu jest akurat L-ka. Też fajny kolor. No i ona ma tutaj z boku takie, zobaczcie, paseczki do ściągania, albo po prostu, żeby ładniej to wyglądało. Tu mamy następną bluzkę. I ta jest, już Wam mówię, zaraz zobaczymy, za 25 zł i też do rozmiaru 3XL. Ale ładna. Kurczę, szkoda, że ten sznurek jest na dole. Tak to bardzo mi się podoba, ale ja nie lubię takich, wiecie, na końcu takich sznureczków. Jakoś tak. To akurat nie podoba mi się. To tamta druga fajna, bo te z boku sznurki jeszcze tam jako tako by mi nie przeszkadzały, ale już takich wiązanych na dole nie za bardzo mi się to podoba. No i staniki Barbie. W każdym Pepco widzę coś z Barbie i coś, czego nie widziałam w poprzednim, więc tutaj zobaczcie, są staniki takie sportowe i już jak dojdę do tej ceny, 25 zł od rozmiaru S do XL. Więc tak to się prezentuje tutaj. Tu mamy jeszcze bieliznę. I to już chyba będzie dzisiaj koniec. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Mam nadzieję, że spędzacie fajnie tą niedzielę. Ja dzisiaj zrobiłam zupkę, zrobiłam obiadek, posiedzieliśmy sobie trochę z gośćmi. Popadał deszcz, była burza, było słonko, także wszystko naraz. A dzisiaj Wam życzę miłego, słonecznego wieczoru. Trzymajcie się, cześć.